Dzień dobry, witam Was serdecznie z podmrożonego Dolnego Śląska. Według termometru w samochodzie 2 na plusie. Zerwał się wiatr, targa śniegiem, już z pól go wywiewa. Już widziałem, że lampa bita. O, dosyć taki fajny, groźny wypadeczek. Jeden słup na słupie, jeden samochód na słupie, drugi w płocie, trzeci gdzieś tam, nie wiem, czy uczestniczył, czy się zatrzymał. Już widziałem, że tajniaki sobie pędzili. No ale to takie są niuanse, bo to jest jeszcze takie, wiecie, i to jest chyba najgorsze, co może być, bo to jest taka ciapa, chlapa i tam się ślizgasz. Ale nie, ten film nie o tym. Teraz tak, byłem na tym szkoleniu w Strzelinie i wprowadziłem Was w błąd, bo myślałem, że to jest kukurydza 3789, ale to była kukurydza 3796. Tam, gdzie Ursus stał z łyżką, to była ta, gdzie sypała około 15,5 tony. To ta odmiana. Przepraszam, zamówiłem ją też na ten sezon. 23 rok. No, zobaczymy, bo potencjał w niej jest. Już wiem, o co jej chodziło, dlaczego nie rosło, bo to była ta ploniarka zbożowa. No i tak sobie tu umieszczę, tu na pocztę, tu na to. I tak latam. Tu i tam. Zdałoby się coś porobić, ale to jest jeszcze ziemia podmarznięta pod spodem. Minus 12 było, czy 11 wczoraj w nocy, a dzisiaj już jest zmiana pogodowa. No i Kris tak sobie lata, żeby zrobić, co musi zrobić. No i co? Najlepiej byłoby pracować w nocy, bo będzie na przymrozku. Ale. Pytanie, co to będzie? Jaki to będzie minus i czy to... Bo ten śnieg, jak już teraz by się zrobiło cieplej, to on będzie taki, wiecie, klejący się. Już nie będzie taki śliski. Ale jak to będzie wyglądało? No na razie gdzieś tam słońce się przebija z tych chmurek. Nie wiem. Dzisiaj też taki zwariowany dzień, jeszcze auto na warsztat idzie. No nie wszystko tam uda mi się w stanie samemu naprawić. Na przykład rozrząd może bym się chycił, może bym się tego podjął, może nie, ale lepiej nie. <laughs> Lepiej nie. Lepiej wszystko dookoła, a rozrząd to już zostawiam fachowcom. Aż taki cwany to ja nie jestem.
Znalazłby jakiś patent, drutami powiązał koła, nim by ściągnął pasek i też by to się nie ruszyło, bo zostałby w tym punkcie, co jest. Ale to już na razie wychodzi poza zakres mojej wiedzy. Nigdy tego nie robiłem w żadnym samochodzie. No i tego też się nie będę podejmował. No teraz jeszcze pędzę po taki jeden klucz. Po taki jeden klucz, bo na pewno się przyda. Taki imbus na grzechotkę, na jedną, drugą cala. Potrzebuję moc. Wszystkie moje śruby, które sobie dorobiłem, rwą się. No i muszę kupić takie coś, mam nadzieję, że jest. Lecę tu do pobliskiego sklepu z takimi narzędziami. Mam nadzieję, że mają. No ściągacz do drążków był. To mam nadzieję, że będą to, co chcę. No dobra, to tutaj moje małe sprostowanie było, jaka to była odmiana kukurydzy. Zobaczymy, jak ona sobie poradzi na szóstej klasie, bo w tym roku jakoś mniej kombinuję. A wróciłem jeszcze do Delikao, sobie wziąłem i zobaczymy, jak ona tam się spisze. Bo w moim odczuciu, muszę patrzeć, nikt mi nie przejedzie. W moim odczuciu też tutaj była to dobra kukurydza OV 230 chyba bodajże. I też ładnie plonowała. Także zobaczymy, jak ona wróci, co ona pokaże. I będziemy dalej szukać, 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 aż w końcu znajdziemy na te może trójki, czwórki, piątki, szóstki odpowiednią odmianę. Do usłyszenia tymczasem.